Słuchajcie widzowie, to ja Matruner, tutaj jestem! Szybko, widzicie mnie? Zobaczcie, zbliżyłem, mam cały czas tą maskę na twarzy. Zobaczcie, jaka ona jest ciemna, czarna, tak, i ona ma trójkąt. Nie wiem, co z tym zrobić, co z tym fantem ogarnąć, ale słuchajcie, teraz zrobimy taki mały deal. Wy zostawiacie łapkę w górę, a ja, słuchajcie, zaraz wam pokażę, kto tutaj koło mnie stoi. Szybko zostawiajcie łapki w górę, dobijmy pod tym filmem, tak z cztery tysiące, pięć tysięcy łapek w górę. Dobra, wiem, że wam się uda, więc szybko to zostawiajcie. Komunikat do was. Za momencik pokazuję wam. Uwaga, uwaga, patrzcie na to, kto tutaj się znajduje. Uwaga, patrzcie tutaj, ile lalek! I to są wszystkie lalki ze Squid Game. Nie wiem, to jest chyba rodzina lalki, głównej lalki. Tutaj jest jedna taka bardzo straszna, ta mi się najbardziej e, przeraża, ale patrzcie, one w ogóle się ruszają. Przebudziłem je w poprzednim odcinku, razem ze Smilem je znaleźliśmy, ale Smile poszedł przez te drzwi i poszedł sobie daleko, daleko chęt stąd. Dobra, ej, lalki, patrzcie, jedna tutaj sobie patrzy jednym okiem. Ta w ogóle jest śmieszna, wygląda jak owieczka Lucy, patrzcie na nią. Ma oczy jakoś tak, w, nie wiem, dziwna, mega dziwna. Okej, ta też jest... Pa, co ona ma na w ogóle na czole? Ty, lalko, wyglądasz mega dziwnie. Patrz, obraca się za mną, ty, ale słuchajcie. Zobaczcie, one mają tutaj ręce takie wolne. Ej, a jakby tak wejść do takiej lalki? <gasps> To jest pomysł! Ej, spróbujmy wejść, zobaczymy, co jest w środku takiej lalce. Słuchajcie, zostawiajcie tutaj, nie wiem, tak z y, pięć tysięcy łapek w górę, a wejdziemy do takiej lalki i sprawdzimy, co w niej w środku jest. Może uda się coś ogarnąć. Dobra, ej, y, patrzcie na to. Są drzwi. Ej, halo, ja nie mogę z nich skorzystać, nie mogę wyjść. Halo! Ej, pukam. Dobra, słuchajcie, musimy zapukać. Może ktoś tam jest po drugiej stronie, może smileslow. Czemu on w ogóle mnie zostawił? No nie ogarniam tego, dobra. Pu, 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 patrzcie, u, nawalam. U, u, otwieraj! Kto tam jest z drugiej strony? O, o, to ochroniarz?
Stać! Nie ruszać się!
Co? Panie ochroniarzu?
Inaczej.
O, o!
Roza... To, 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 to się, kurde, zamknąłem, czekaj.
O. Nie, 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 nie.
A, stać, gdzie ty jesteś? Zniknął! Ej, chłopa wcięło.
<laughs> Ej!
Gdzie on jest?
Co to za ochroniarz? Patrzcie!
Nie widzę go. Kurde, nie, nie, nikogo nie ma.
W trójko... Ochroniarzu, tu jestem za tobą, zobacz, widzisz mnie?
Dobra. O, stój! O!
<laughs> Wow, nie strzelaj we mnie, ziom!
Żartowałem, widzowie, to ja, smileslow, smileslow. Siema.
smileslow? Dalej ochroniarzem jesteś?
Tak.
<gasps> Ej, dobra, yy, słuchaj, ale wiesz co, musimy się stąd wydostać, bo patrz, tu lalki cały czas się patrzą, ale one w dół! Ej, one są jakby wyłączone, tylko patrzą się na, w naszą stronę.
Trzeba włączyć lalkę, wejść do niej i ty tam wejdziesz do tej lalki. Ale pierwsze, lider nas wzywa, szef Squid Game.
Myślisz, że to... No? Co?
Słuchaj, słuchaj teraz mnie, bardzo uważnie.
Nie gadaj.
Słuchajcie, widzowie, jak nie przejdziemy dzisiaj czterech gier, czy tam pięciu, no wszystkich gier na Squid Game, to odpadniemy raz na zawsze.
No, no dawaj, mów.
Pożegnamy się i nigdy nie wrócimy.
Co?
Musimy teraz przejść gry. Wszystkie. Matruner, dawaj.
Smileslow, serio?
Tak.
Ej, ale to lider nam kazał?
O, o, to jest...
Wchodzimy. To szef, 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 lider, lider Squid Game.
To jest mega niespotykany dzień, że mamy wszystkie gry przejść za jednym razem, pamiętasz?
Dzisiaj za jednym razem każdą grę przechodzimy z osobna.
O, o.
Jak nie przejdziemy ani jednej, jak jednej nie przejdziemy, to już odpadniemy na zawsze. Nigdy nas widzowie nie zobaczą.
Okej, słuchajcie widzowie, więc to jest naprawdę niespotykana chwila. Zostawiajcie łapkę w górę, a my razem ze Smilem będziemy musieli przejść. Nie wiem, jak to możliwe, że tobie kazał, kazał, bo ty jesteś ochroniarzem, ale okej, dobra, zrobimy to, otwieraj drzwi, idziemy.
Idziemy.
Dawaj ziomo, dawaj, otwieraj, idziemy, szybko pokonać to wszystkie, wszystkie te gry ogarnąć.
Tak.
Dawaj, otwieraj, bo ja nie mogę.
Chodźmy zagrać w Squid Game.
Jest wolność! Zobacz, Smileslow, wolny jestem, ha!
Nie, nie jesteś wolny, nie jesteś ważny, to są ochroniarze.
Jak nie?
To są trójkąty, ja jestem kwadratem, ja jestem ich szefem.
O, o, uważ... Czekaj.
Ja im rozkazuję.
Tak?
Trójkąty! Słuchajcie mnie!
O.
Idziemy do innej gry, do lidera, słyszycie?
E...
Do lidera idziemy, cofnąć się! Ale już!
Co tu się dzieje?
Do tyłu, marsz!
Czemu? Ej, Smile, oni ci się nie słuchają, ty.
Czemu się nie słuchacie? Jestem kwadratem, jestem szefem waszym!
E...
Idźcie, ale już! Idź, idź ty!
O, ej, uderzył ci!
A!
Co?
Idź ty, idź ty!
Patrz, głową machnął w ciebie.
Czemu on nie idzie? A!
No idźcie, patrzcie, nie słuchają się Smile'a w ogóle.
Czemu się nie słuchacie wy?
Smile, to jesteś słabym tym y, prowadzącym ich tutaj, szefem.
Co wy to? Ej, idź, bo inaczej dostaniesz w łepetynę, słyszysz? W łepetynę dostaniesz! Idź!
Dawaj z główki. O!
A! A! Co mi robi?
O!
A!
Smile, uciekaj!
A! Dostaję!
Wow! Patrz, o nie, uderzył!
A! Uciekam, co jest? O!
Ja go też uderzyłem, pobiegnie za mną, Smile, ratunku!
Ty, otworzyły się drzwi, chodź!
O, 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 o!
Otworzyły, uważaj, uważaj!
Spadłem! Smile, on się goni mnie!
Zabrał mi strój! Uważaj, uważaj, bo może wyleźć.
Jak cię zabrał strój, co ty?
Uważaj, nie, zbiega na dół! <laughs> Uciekaj!
Wow, do mnie biegnie Smile, chodź tutaj szybko! Musimy stąd zwiewać, ziomo!
Uciekaj!
O kurczę, dobra, dawaj, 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 uciekamy stąd!
Uciekaj!
Ziom, dawaj, szybko, chodź tu!
Szybko, szybko do innego pomieszczenia, dawaj do tunelu, dawaj do tunelu!
Dawaj, biegnie! <gasps> Jesteś graczem, Smileslow!
O nie, ściągnął mi strój!
Uważaj!
Już nie jestem ochroniarzem!
Gro goni za nami! Uważaj, jest dosłownie kilka kroków za nami!
O nie! Dawaj, uciekaj, nogi, nogi, nogi.
Spadłem, szybko, szybko!
O, nie, nie jestem, gdzie, gdzie jestem?
O, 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 ej, Smile, dobra, y, jesteśmy, wiesz w którym miejscu?
Co jest? O nie! Tylko nie to!
<gasps> Widzisz to?
Pojawiliśmy się teraz na arenie. Do jednej z tych gier!
Y, to jest arena z, ze szkłami. Musimy wybrać odpowiednie przejście.
Ej, czemu tak się stało? Czemu? O, tam są ochroniarze stojący.
Y, ty, ale...
Czekają na nas. Musimy przejść to. Inaczej przegramy.
Jak my mamy to przejść? Stary, ale to...
Trzeba przeskoczyć te szkła.
Kto pierwszy, kto pierwszy idzie?
I, i, i szkło jedno może być nieprawdziwe. Jedno może pa paść, y, pęknąć, wiesz? I ja nie idę, ja się boję.
Myślisz?
O, o, nie, ja nie chcę paść.
Ale dobrze, że tu już są pęknięte, bo już my raz to przychodziliśmy, pamiętasz?
Nie, nie wiem, ja nie wiem, matruner, weź idź.
Dobra, Smile.
Ty pierwszy, ty pierwszy. Ja się boję.
Zawsze byłeś moim najlepszym przyjacielem, ja idę, wychodzę stąd, uwaga.
Ty też jesteś najlepszym. Widzowie, ja was kocham, uwielbiam wszystkich, najlepsi jesteście.
Trzy, dwa, jeden, o!
Dawaj, idź, matruner, tak. Dawaj, dawaj, dawaj.
O, Smile, udało się pierwsze.
Przeskoczył, dobrze, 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 tak, pięknie. Teraz ja, przesuń się.
Czekaj, o! Jestem tutaj.
O, to się nie pękło. Dobra, teraz ja, teraz ja.
Dawaj, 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 dawaj. Tylko ostrożnie, musisz to zrobić szybko, ładnie.
Dobra, to tak, tak, pięknie. O, o.
Okej, pyk.
Dobra, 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 uwaga.
Patrz, za pierwszym.
Dałem radę. O, o, dałem radę, dobra, pięknie.
Jestem już w połowie, elo!
Jeszcze, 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 patrz, tak! Wow, widziałeś to, widziałeś to?
Wow! Jaki pro player, no ziom, naprawdę ładnie.
<laughs> Ja przyszedłem, widzieliście, widzieliście, widzieliście? O, ale to było kozackie, co?
<laughs> Łapka musi być zostawiona dzięki temu, uwaga, tylko pyk, pyk.
Piątka, widzowie, tak! Uhu, ale dałem radę. Pa, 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 patrz jak biegnie, patrz, patrz, dajesz radę, dasz matruner.
Wow, wow.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
O, patrz, Matrunerito.
Uważaj, uważaj, uważaj! Dał radę.
Jestem!
Wow. Wow. Teraz ja, teraz ja.
Dobra, Smile, dawaj, dawaj!
Ja się boję, ja się boję. No co jak sam spadnę na dół? Spójrz, jakie to jest wielkie!
Dasz radę, ziomo, trzymam za ciebie kciuki. Dzień dobry, witam ochroniarze.
Ja mogę tam... Ej, całe te dymki mi przeszkadzają.
Już skończyłem to zadanie.
Mam jeszcze trzy minuty noktowizji tutaj. Cały czas dymki mi latają obok tego.
No dawaj!
Co?
Smileslow, musisz to przejść. Wierzę w ciebie.
Dobra, dobra. Ja nie wiem, czekaj, ej, drewno wykopię!
Patrz.
Ty zaraz drewno będziemy mogli sobie zrobić deski, patyki i stół do konstruowania. Ty trzysta I Q! Drewno wykopię! Chłopie!
No, dawaj, dawaj, weź drewno sobie wykop.
<laughs> Dawaj, czekaj, oszukujemy!
Będzie szybciej.
Widzowie, teraz w tej grze troszeczkę oszukujemy, kopiemy drewno. Tylko nie kop pode mną!
No.
<laughs> Żeby, żebyśmy nie zlecieli tutaj.
Elo! Patrz, co ja tu robię. Wróciłem po ciebie, żeby dać ci otuchy.
A właśnie! <laughs> Co ty tutaj z powrotem?
Żeby dać...
Naprawdę?
No tak, bo ja nie, nie chcę zostawić przyjaciela takiego samego tutaj.
Ej, <laughs> chłopca se skacze, ty, no, na początek, na koniec, chłop <laughs> wrócił.
Wiesz. Dobra, Smileslow, dawaj, bo ja tutaj rozwalam już to przejście.
Ej, uważaj, nie pode, nie pode mną, nie pode mną, ej!
Dawaj. Muszę... Muszę cię tutaj y, otuchy dać, dawaj, patrz.
Bo zaraz... Nie, jeszcze wykopiesz. No nie, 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 co ty robisz? Uważaj, bo zaraz ja spadnę przez ciebie.
Uuu. Dawaj, patrz, Smileslow, zobacz, patrz.
Dobra, <laughs> ten co skacze z powrotem, zawraca, pa, pa, pa.
Cyk, cyk, zobacz. Wow, jest!
Wow!
Kolejny raz przyszedłem, ziom. Ej, ja jestem player, to jest...
Kil, ej, dwa razy, <laughs> on przeszedł dwa razy tą samą grę, jakie łatwe.
No dawaj, easy peasy, to jest do zrobienia.
Dobra, ej. Czekaj, kopię drewno, daj mi chwilę.
Po co ci drewno, kolego?
<laughs> Dobra, idę, już idę, czekaj.
Tylko szkoda czasu, dawaj, ziomo.
I skaczę, uwaga! Wow, lecę, patrz to, patrz to, patrz to!
Po! Jak...
Wow!
O! Ej!
<laughs> Jak? Pierwsza gra e, ukończona.
Genialnie.
Przeszliśmy ją. Teraz musimy iść do drugiej.
Ej, to co, idziemy dalej? Ale ty, ty masz wytyczne jakieś, jakie kolejne gry są?
Tak, tu są ochroniarze.
Czy idziemy prosto?
Lider chyba nas zaprosił teraz na ciastka. No, chyba na ciastka musimy iść, no.
Ciastka! Ej, to ciastka są spoko, dawaj, ja lubię ciastka, lubię sobie...
Dobra, widzowie, dziewięćdziesiąt dziewięć lat.
Ej!
Dopiero rok minął, a co, co jeszcze dziewięćdziesiąt lat musimy tu...
A...
Nie, nie, nie.
<laughs> To już, już ja bym stawiał na dziesięć lat, no już przeszło.
Matruner. Dobra, idziemy, idziemy.
Dobra, idziemy na ciastka, Smileslow, ja lubię ciastka. Jeść! Bardzo jeść ciastka!
Jeść! Bo widzimy plac zabaw, to jest to e, kolejna gra. Tym razem z łamania ciastek. Musimy idealnie to zrobić.
Patrz, ile tu ochroniarzy chodzi. O, ostrożnie, nie możemy przegiąć.
Tak, tu jest dużo ochroniarzy, oni na nas będą się cały czas patrzeć, a ten już mierzy.
Patrz, ten ma broń!
No i coś, jakieś dymki z niego lecą niebieskie.
O, o. E, czekaj.
Mierzy na mnie z broni.
Co?
O, o, to jest trójkąt.
Dziwne.
Nie, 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 by dokładnie to odłamać.
Czekaj. Patrz! Co? Coś tu za nami stoi.
O, mamy.
Czekaj.
Matruner, to jest skrzynka Matrunera, a to jest skrzynka Smileslowa.
Właśnie widzę matruner.
Uuu, co w niej się znajduje? Otwórz swoją, ja otwieram swoją.
Co? Czekaj, o swoją otworzyć?
Jest ciastko i jest patyk, trzeba skrobać, skrobać, trzeba, Matruner, bierz ciastko i bierz patyk.
Ciastko i patyczek. O, o, dobra.
I tylko dobrze, yy, życzę tobie powodzenia, aby się nie odłamało.
Ja tobie również, Smile. To czekaj.
Tak, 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 ja biorę sobie tutaj i patyczek z tej strony.
Hmm, to co? Działamy na trzy cztery, próbujemy rozwalać?
Mamy po, po lewej, w, w prawej rączce, tutaj mam ciastko, dobra.
Dawaj. Dobra.
No dawaj, łamiemy, albo ty może pierwszy, dobra, razem.
Okej. Dawaj. Pyk, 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 pyk.
Pyk, pyk, nawalamy, nawalamy, nawalamy.
Pyk, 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 pyk.
Ej, czekaj, źle, muszę to przemienić sobie.
O, o, o. Dawaj, spróbuj, no musisz na odwrót.
<laughs> Dobrze, o tak, teraz. Dziu, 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 nawalam, nawalam, nawalam.
Dobra, ja ci pomogę, Smileslow.
Oj, ała, nie mnie patykiem, ej!
O, masz! Masz, dobra.
Nie mnie, tylko ciastko, uważaj, on się na ciebie patrzy.
O, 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 o.
Uważaj, uważaj, Matruner. O, teraz na mnie. Żebyś tylko nie połamał, słyszysz?
No dobra, panie, panie ochroniarzu, my tutaj robimy ciastka, proszę bardzo. Pyk, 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 pyk.
Tak, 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 nawalamy, nawalamy.
Pyk, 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 pyk.
Jeszcze, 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 mocniej, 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 mocniej.
O, ho, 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 Smileslow, udało mi się.
O, mam, odłamało mi się. Ale dużo, spójrzcie tylko na to.
Zobacz, zobacz.
Wow, tobie tak samo.
Co? Porównajmy, rzuć. Rzuć, pokaż.
<laughs> Ej, czekaj, teraz rzucę ja, bo... Ej,
Nie, nie patyka! O, zabrałeś moje ciastko! Oddawaj moje ciastko, ziom!
Dwa ciastka mam, patrzcie!
Nie, oddawaj je! Oddawaj, ziomo!
Ej, dwa ciastka on ma, pa, jedno ciastko i drugie ciastko.
Szybko. To czekaj. To ty trzymaj, a ja będę swoje niszczył, pa. Raz, dwa, trzy.
Dawaj, dawaj, łam, mi ciastko, tak, dawaj, dawaj, machaj, machaj,
Pyk, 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 pyk. O! Pa, pyk, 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 pyk.
Ej, dwa naraz, dwa naraz, dawaj, dwa naraz, dwa naraz.
Pyk, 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 pyk. Zobacz, patrz, smileslow, zobacz, patrz, patrz, cyk, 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 cyk.
Zmieniamy, kurwa.
Pa, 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 patrz, patrz, smileslow, ile?
Patykiem. Mocniej, mocniej. Tak, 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 tak.
Jak tam?
Uwaga.
<laughs> Widzę, zmieniły się, są mniejsze.
Dwa naraz, patrzcie, rozłupałeś. Tak, rozłupany jest.
Ty, ale ten mniej.
Wow, i to.
O, o.
Ej, a te mam jeszcze mniej.
Smileslow.
Spójrz, tylko kawałek został.
Czekaj.
Dobra, ja ci wyrzucę.
Może uda się rozwalić do końca, co? To daj, dawaj.
To jest twoje ciastko, czekaj, yy, daję ci z tym więcej. <laughs> Ja mam z tym mniej, patrzcie.
Ej, no smileslow, no co ty odwalasz, ziom?
Ja mam z mniej, a on ma z więcej.
No ale cwaniak jakiś z ciebie, poczekaj.
Ha, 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 ha.
Ty, ja zrzucę te ciastko zaraz z najwyższego punktu i zobaczysz, że się uda.
Nie, nie rzucaj go, bo rozłupie się, nie rzucaj go ciastka, nie!
Dobra, pa. Czekaj, jak ja mam tu wskoczyć?
Matruner, nie rób tak, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób.
Ach, czekaj, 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 czekaj.
Nie, bo połamiesz sobie ciastko, ziom, nie rób tego, nie!
Smileslow, zrobię to! Uwaga, raz, dwa, trzy!
Nie, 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 nie rób tego, nie rzucaj, nie rzucaj ciastkiem, nie!
Poleciało! <laughs> No co, no co, no smileslow i co?
Rzuciłeś na dół ciastko.
Patrz.
Ej, co?
E, ej.
<gasps> Jak? Ale wpłacię z ciebie!
Udało się? Czekaj.
Oszukujesz, oszukista.
E, udało się.
Ej, ej, jak ty oszuk oszukujesz w grze?
Smileslow, udało się ciastko, zobacz jaki cypelek.
Rzuciłeś ciastko. Tak się nie robi, widzowie. Ta, ej, Matruner oszukista.
Zobacz, porównajmy ziom. Zobacz na to, zobacz jak...
Nie, nie oszukuj. Kawałek ci został. Ostrożnie, ziom, bo jak ci pęknie, to ci odstrzeli.
Mniej.
Spójrz, ochroniarz stoi koło ciebie z bronią, może strzelić w ciebie.
Patrz, lizać będę, patrz.
Nie, nie, nie.
Patrz, patrz.
O, uważaj, ło, liżesz, ło, wypina.
O, patrz.
Ej, uważaj, bo skrobiesz teraz, widać, widać, to jak leci, leci, pa.
Um, um, o, zjem ten, zjem ten kawa...
Skrob, skrob więcej, skrob więcej, ja też, pa.
Zjem ten kawałeczek, patrz. Cyk, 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 cyk.
Skrobię, czekaj. Ej, a ja nie mogę skrobać, czemu tak? Nie mogę lizać.
<laughs> No zobacz, bo to już końcóweczka, ja mogę sobie go zjeść do końca, pa.
A ten liże, pa. Ziu, ziu. Jak skrobię, pa, pa, pa.
Pyk, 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 pyk.
No daj, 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 daj. Jak skrobię, patrzcie, wziął jak wypada, ło, ile wypada. Nie, ostrożnie, bo ci zaraz wszystko wypadnie.
O!
Nie rób tak, teraz moja kolej, czekaj, wezmę sobie tak.
Dobra, i ostatni gryz smileslow i mam nadzieję, że się uda.
Czekaj, uwaga, teraz ja.
I dawaj.
I nawalamy, nawalamy. Skrobiemy, skrobiemy. Jeszcze z lewej, z lewej.
No i co, smileslow?
Jeszcze z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Dawaj, dawaj.
Nawalam, nawalam, nawalam.
Jeszcze trochę i co? I jak?
U, u. Ej, to jest owieczka, owieczka, lisz, lisz ciastko, lisz ciastko.
Czekaj.
Owieczka będzie mi. O, pa, pomaga mi, pa. Bierze ciastko, pa, pa, owieczka mi pomaga.
<laughs> Ej, czekaj, to ja, ja ostatniego gryza wezmę.
Spójrz, co ona robi, pa, pa, pa.
Aaaa,
Patrz, patrz, owieczko, lisz, lisz. Ej, mam!
smileslow!
Mam, udało mi się, zrobiłem, zrobiłem.
Mi też w tym samym czasie, zobacz na to!
Też mam, też mam, jest, juhu, mamy całe ciastko.
Wow, ostatnie ciasteczka, wyszliśmy, wyg... Ej!
Ty tak samo, dobra, jest, mamy to, juhu, piątka, piątka, tak jest.
Smileslow! Stój, stój! Ty, ty masz brodę?
Co? Co?
Czemu masz brodę, ziom?
Jaką brodę? O co chodzi?
No, na gębie, no, na buzi, no.
Co jest grane?
Ej, co jest? <gasps> Patrz!
Czemu mi urosła broda?
Czekaj! Zobacz, co on napisał!
Czemu? Ej, patrzcie, mam siwą brodę.
O, o.
Co jest grane?
smileslow, on tu dał nam informację.
E... Co? Co?
Minęły cztery lata!
Minę... Co?
Nie. Cztery lata y, skubaliśmy te ciastka?
Co? Tak długo? Ej, bez kitu.
Czemu tak czas szybko mija w Minecrafcie?
Mega, mega długo.
O co chodzi?
Patrzcie, proszę bardzo. Niech pan zabiera te ciastko, my idziemy na inną grę.
Czemu tutaj byliśmy cztery lata, widzowie? O co? Dlaczego? Co?
Dobra, Smileslow, widzisz, masz brodę, jesteś staruch.
Nie.
Oddaj mu te ciastko i...
Dlaczego? Nie, tak nie może być, widzowie!
Oddawaj mu ciastko, idziemy na kolejną grę, ziom.
dziewięćdziesiąt dziewięć lat w tej grze musimy być.
Masz, panie, tutaj igłę z patyka, proszę bardzo.
Ej, ciastko masz na plecach, ziom. Widzę ciastko na plecach.
Tak? To czekaj, ja już mu oddaję, o, pyk.
Przykleiło to mi się. O, teraz masz butelkę. O, teraz się daj, dobra.
O, yy, zabrałem, no, dałem mu to.
Ej, mamy problem. Zamieniłem się w jakiegoś starucha, broda mi urosła.
Jesteś tym dziadkiem ze Squid Game.
Cztery lata minęły. Jeszcze przed nami osiemdziesiąt, osiemdziesiąt ile?
<gasps>
osiemdziesiąt sześć.
Dobra, idziemy na kolejną grę, dawaj, musimy to przejść.
Czy nie? Więcej.
Smileslow.
Jeszcze dziewięćdziesiąt lat tam zostało. dziewięćdziesiąt cztery lata, dziewięćdziesiąt pięć.
Musimy to przejść. Idziemy! Chodź, idziemy na kolejną grę.
Dobra, podaję ciastko, proszę bardzo, zrobiłem, proszę bardzo.
Dawaj.
Ochroniarz sprawdza i, i...
Dawaj mu patyka, oddawaj i lecimy.
Po, popłakał, tak, okej, dobra, jest git, dobra, idziemy.
Dobra, ochroniarzu, prowadź, prowadź, idziemy na kolejną grę.
Kolejna gra.
Dawaj, dawaj, szybko.
Nie możemy tego przegrać, bo inaczej nas odstrzeli i będzie po nas. Dobra, chodźmy.
To co teraz? Jaka gra teraz? Nie mam pojęcia, zaraz zobaczymy. Co, Smileslow, kolejna gra? Yy, ła.
Następna gra to przyciąganie liny.
Co jest? Ła, coś mnie uderzyło, ziom, stary, no to jest przypał.
Musimy wejść do góry. Ja jeszcze z brodą idę. Z, z brodą, chodź Matruner, tak, tak. Z kimś będziemy się mierzyć.
To, to ile ty już lat tutaj siedzisz, ziom?
E, z ochroniarzem, tak, ochroniarz.
Ile lat już siedzisz?
E, ja już lat, nie wiem, z dziesięć, ile to już minęło, to... Oj, tam się coś w ogóle pali.
Ej, ale on...
Jakieś czerwone, podłączone.
Ja tą gierkę kojarzę. Wiesz co tu...
O nie, musimy wygrać z ochroniarzem, on jest silniejszy, on jest większy od nas, masywny taki, więcej waży.
Patrz. Patrz, Smileslow, tutaj na górze jest smycz.
Ojeju, nie wiem, czy damy radę.
Zobacz, widzisz?
O, smycz, czyli taka linka, co smyczem mamy nawalać?
Tak. Czekaj, ja ci pokażę, zobacz.
Ojeju.
Musisz trzymać ją w rączce i uwaga, patrz. Ja rzucę...
Co, rzucisz mu?
Musisz, musimy rzucić do niego i u- uwaga, patrz.
Nie, uważaj, czekaj. Yy, Popchnij, weź porób przysiady może, czekaj, przysiady, żebyśmy więcej byli rozgrzani, czekaj.
Trzy. Dobra. A musimy się rozgrzać, tak? Czekaj, o...
<laughs> Ćwiczę, ćwiczę, dawaj, ćwicz.
Musimy taktykę ogarnąć, Smileslow, zobacz.
Rozgrzej się, żeby mocno, no, no.
Ja będę ciągnął i będę ci mówił, że idziemy do tyłu, szybko, szybko, bo on będzie jest mega silny.
E. A dobra, dobra, a ja, a ja wtedy mam skakać, albo może jakoś tak szybciej, mocniej pociągnąć?
Nie wiem, ogarniemy, dobra, dawaj, trzy.
Ej, będziemy oszukiwać, czekaj, czekaj, o, oszukamy, oszukamy.
W jaki sposób?
Zatrzym y, linę, linę zawiążemy za te drzwi. I wtedy, i patrz, patrz, wejdziemy na drzwi i one powinny się uruchomić, czy nie? Nie, nie da rady. Ale tutaj zawiążemy, da, <gasps> ty, linę przywiążemy do tego, do kratów.
Nie wiem.
<laughs> Dawaj, dawaj, oszukujemy, dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj. Trzy, dwa, jeden, rzucam!
To zaraz, ty, to czekaj. No, jeden, rzucaj, rzucaj, wow, poleciała, tak, zaczepiła się, jest, widzę, mamy linę, tak, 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 trzymasz ją.
Wow! Wow! Co? Jest? Złapał? No to ochroniarzu.
I ja chyba też ją trzymam.
Teraz twoja kolej. Dawaj, Smile, musisz ty trzymać.
O, ma, o, mają tutaj koło, on, on za nogę se, ty, nogą trzyma linę, pa.
Dawaj, ciągniemy. Nie wiem, jak on to zrobił, ale czekaj, patrz.
On też oszukuje ten ochroniarz. Dobra, teraz ciągniemy.
<laughs> Mamy linę, dawaj.
Będziemy się przyciągać. Co ja też nogą trzymam? <laughs> Ej, dobra, musimy się schylić bardziej.
Dawaj, Smile.
Tak, schyliłem się.
Musimy, o, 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 dobra.
Okej, mam linę. I musimy mocno.
Czekaj.
Uwaga, ciągniemy.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden. Mocno, dawaj, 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 dawaj.
Ciągnij, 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 ale ciężko.
Prowadzę, ci, ciągniemy. O, o, słabo.
O, chłopie.
Ej, on do nas, do, do przodu nas ciągnie.
Po, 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 ale on mocno, co?
Patrz, jaki on silny.
Nie, nie, on idzie do tyłu, cofa się.
Zobacz.
Nie, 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 matruner, zaraz spadniemy.
O, smileslow szybko.
Nie, nie, przyciąga nas, mocniej, zaprzyj się.
O, nie, bo zaraz spadniemy, smileslow. Szybko, dawaj, ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
O, o nie, dawaj jeszcze trochę do tyłu, smileslow.
Do tyłu, cofaj się, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, cofaj.
Dawaj, patrz.
Tak.
Pociągnęliśmy go. O, dobra, czekaj.
Do tyłu się cofaj, do tyłu, do tyłu, do tyłu, tak, mocno, mocno, dobrze, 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 dobrze.
O, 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 jest. O, o.
O, idzie teraz on na róg, na koniec, zaraz będzie na koniec.
Czekaj, ciągnie nas, ciągnie nas, zobacz.
A jak to jest ciężko, jaki on jest masywny, grubasek jeden ty.
Jest mega ciężko. On jest silny, po prostu ma taką energię, chłop.
No.
O, smileslow, patrz, już jestem na krawędzi.
Ua! Nie, nie, matruner, zaraz spadniesz, nie, nie chcę stracić przyjaciela, nie, proszę, nie, nie, nie.
Nie, smileslow, ja zaraz puszczę to. Dawaj.
Dawaj z całej siły.
Dobra, teraz.
Aaaa!
Dawaj. No, razem, patrz.
No nie.
Raz, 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 dwa, raz, raz, raz i raz i...
Zaraz ze śmiechu nie będę mógł, dawaj, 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 tak, dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze, trzy, dwa, cztery, dziesięć, pięćdziesiąt. Pa, idzie, idzie do rogu, zaraz tak.
O, co? Ej.
Co on rozwali? I hops, i hops, i hops.
Raz i raz i...
I jeszcze, dawaj, do, do drzwi, do drzwi, dawaj, do drzwi, do drzwi.
To jest ciężko, smileslow, próbuję.
Tak, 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 zaraz będzie, zaraz będzie. Chodź, chodź, matruner, jeszcze, jeszcze.
Nie dam rady, nie damy rady.
O, no dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie.
O nie, ciągnie nas w swoją stronę.
Nie, <laughs> znowu, nie, nie wytrzymaj, nie, znowu przyciąga nas.
Co jest grane? Patrz, to jest niewykonywalne z nim.
Ja! Idziemy, patrz, nie, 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 jestem na rogu, ojo, patrz, ty zaraz spadnę, zaraz spadnę.
Bez kitu, patrz, on już pociągnął aż do drzwi. O, o smileslow, smileslow, nie.
Nie, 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 teraz do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Dobra, nie mogę, nie możemy do tego dopuścić, stary.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, o, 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 jeszcze chwileczkę, no.
A, a, jeszcze, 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 ciągniemy, ciągniemy. O, chłopie, idzie, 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 tak, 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 tak.
I, i, dawaj, do drzwi, do drzwi.
Do drzwi, do drzwi, zaczep za drzwi, zaczep od drzwi. Do krat, do krat, do krat, do krat, do krat, zaraz będzie, zaraz będzie, tak. Idzie, idziemy, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze troszeczkę.
Czekaj, zablokowałem się. Dawaj, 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 dawaj.
Czekaj. Ej, on już nie ma szans.
Tak, kawałek, zaczep, zaczep od drzwi, tak, zaczep, zaczep, dobrze, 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 dobrze.
Spada. O. O.
Zaczepiłeś? Tak, nie.
Dobra, już jest zaczepiony, no.
Tak, jest, jest.
Co?
Dobra, pięknie, pięknie.
Ej, poluzował.
Co?
Ej, co?
Co? Poluzował jak?
Spadł?
Nie, nie, nie.
Jeszcze troszkę. Dawaj. O, o.
No dawaj, <laughs> no dam radę. Co ja ze śmiechu nie mogę.
Próbuję, no. Jest! Ej, poluzował się, patrz!
Oj, o, przepraszam.
Zobacz, smileslow.
Co? Wygraliśmy to? Ej, co to?
No nie wiem, zobacz, linę mam w ręku.
On leży na dole! Tak, spadł!
Co?
Mamy to!
Spadł?
Kolejna gra ukończona!
Nie gadaj.
Wygraliśmy z ochroniarzem! Leży połamany. A linę, puść tą linę! <laughs> Żeść.
<laughs> Nie wiem jak.
Ty trzyma, on dalej trzyma linę.
Dobra, Smile, musimy zejść, chodź, szybko, schodzimy i zaraz ją ściągnę, tylko o co chodzi?
Weź ją wywal tą linę. Za rękę trzyma cały czas linę. No, on leży.
Czemu, czemu ona tutaj wisi?
Chyba się połamał, spadł na dół.
Czekaj.
Teraz chodźmy teraz do niego.
Halo? Panie ochroniarzu, żyje pan? Ty, dobra, już nie mam tej liny.
<laughs> Nie, dobra, on, on padł, ty.
Nie wiem, gdzieś się schowała.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ty! Halo?
Ale ci patrzą się. Ciekawe, co one mogą nam zrobić.
Dobra, ale wygraliśmy kolejną grę, została jeszcze jedna. Dawaj, smileslow.
Teraz musimy z tą lalką przejść. Yy, do tej lalki.
Myślisz, że to uda nam się? Dobra, idziemy, dawaj, chodź.
No. Chodź, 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 chodź.
Gazu, musimy to zrobić. Jak smileslow, musimy to przejść. Nie wiem, ile jeszcze gier nam zostało.
Jeszcze lalka. Lalka. I nie, nie, i czekaj, jeszcze druga gra.
Jeszcze lalka?
Z tymi kulkami, z domkami.
Jaka? A my jeszcze nie graliśmy nigdy w to, wiesz?
No, no. Dobra, i tylko maski nie możemy ściągnąć, nie?
To jest... O, o, mamy problem, zobacz.
Jak coś. O nie, tylko nie on. Idzie szef Squid Game, czyli lider. Cały ten szef. Czego on do nas chce? Tylko nie on, proszę. Tylko nie ty. Liderze, liderze.
Dzień dobry, panie liderze. Yy, udało nam się już przejść trzy gry.
Ojeju. Ojeju. Przepraszamy. Ej, jaką ja długo... Ej, co jest? Jaką moja broda urosła? Jest większa, dłuższa.
Co? Bez kitu jest dużo, dużo dłuższa.
E, o, o. Ile lat minęło?
Powiem ci, że...
Ile lat minęło?
<gasps> Ale ty, może warkoczyki uplecy.
Ile lat minęło, matruner?
Nie wiem ile lat, nie wiem.
Nie wiem, zapytaj lidera, może on będzie wiedział, ile lat minęło.
Liderze, ile lat już jesteśmy w tej grze? Liderze, słyszysz?
Może nam pan powiedzieć, ile mamy tu już lat?
Nie wiem, on nawet na nas nie patrzy, on nie komunikuje. Ej, ty, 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 lider, o, patrzy się na mnie, o nie, o nie.
Halo? Patrz, popatrzył. Ostrożnie.
Ile lat minęło?
Co on?
Years, years, te lata, lata. Ile już...
Jungen! Dawaj, szybko.
<laughs> Jugen, co to jest? Jugen, Jagan, opiszę coś, Jungen, Junden, Jungen, Bunden, ile tego leciało lat?
Jungen! <laughs> Nie wiem, Jarę. Dawaj, szybko. Achtung, szybciej!
Panie Janie, no czekaj, uwaga, uwaga, piszę.
Dawaj, ziomo.
Ciekawe, ciekawe, no. Ja, co?
Co?
czterdzieści lat? Nie.
Ej, tu czekaj, to my mamy już po sześćdziesiątce jesteśmy.
Nie, nie.
O, o.
Czemu? Czemu ja mam brodę? Jak się jej pozbyć? Obetnij mi tą brodę, łap mnie za brodę. Weź mi z gulią.
<laughs> Czekaj, mogę ci butelką w głowę dać, czekaj, pa.
Weź, ej, złap mnie za brodę. <laughs> Nie, chwyć mnie za brodę, chwyć mnie za brodę.
Utniemy ją. Masz!
Ej, za brodę, za brodę weź mnie. Ach, weź to.
Nie no, to co, chcesz przeci...
Ała, ała, a to boli, dobra, nie, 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 to lepiej nie.
Słyszałem o przeciąganiu liny, ale przeciąganiu brody jeszcze nigdy.
Ej, mam problem, <laughs> jak, jak ja mam brodę sobie urwać, jak ja nie mam golarki, nic nie mam.
Dobra, idziemy na kolejną grę, chodź, szybko. Dobra, liderze, prowadź, prowadź, gdzie mamy iść?
I jeszcze przed nami kolejne czterdzieści lat.
<gasps> Dobra, smileslow, on idzie z nami.
Dobra, chodźmy. Czemu te lata tak szybko mijają?
On, on nas prowadzi tam. O, o.
Ej, a co się stanie, jak przeżyjemy dziewięćdziesiąt dziewięć lat i będzie sto? To co wtedy?
Nie wiem, nie wiem, smileslow, nie wiem, nie mam pojęcia.
Padniemy? Odejdziemy? Czy już będziemy dziadkami?
Dobra, idziemy szybko.
Ja, ja już się tego boję. Ja biegniemy, biegniemy.
Niech on nas prowadzi. Dokończymy wszystkie gry i będziemy wolni, dawaj.
Jeszcze dwie chyba zostały, albo trzy. Nie wiem, musimy poczekać za nim.
Ale my nie otworzymy tych drzwi, liderze. Czekaj, bo my musimy do lalki wejść.
No. Uwaga, uwaga, idzie, idzie.
Otwieraj.
Otwiera i wow, pięknie.
I co? O! Jest, zadziałało.
Jeszcze kolejne drzwi.
Dobra, jeszcze i kolejne.
Tu będzie lalka, czyli czarne, zielone, nie, czerwone, zielone.
Dobra, smileslow.
<laughs> Mówię czarne.
Czerwone, zielone, czarne i brązowe.
Czerwone, zielone, jak będzie green, green light, czy coś takiego.
Dawaj.
Czy green, czy green light, dobra.
Green light. Dobra, o, o, jest.
O, jest.
Dobra.
Uwaga, jesteśmy na arenie, ale tu ogień, może ugaszę go, co?
O, co tu? Ej, patrz, jakieś tu w ogóle, nie wiem.
Czekaj, ugaszę ogień. Ugasiłem. Dobra, arena się pojawi.
Ogaś ogień. Ej, ej, ale zobacz, lider chyba nas zostawił, zobacz, nie ma go.
Ale nie ma lalki. Gdzie jest lalka? Ty. Ej, co jest? Akwarium masz na brzuchu, matruner.
Co?
Ak Ej.
Jak to akwarium?
<laughs> Chłopie, co ty akwarium kradniesz?
Co jest?
Oszukujesz. Zostaw akwarium, nie kradnij.
Lalka się pojawiła, zobacz! smileslow, zobacz na to!
Ło, faktycznie, widzę.
Jest!
To przyszła.
Ej, musimy zaczynać. Ja muszę szybko tą grę przejść.
Teraz green light, albo jak to się mówi o czerwone, zielone.
Yy, yy, kokola, koci, ciu, cian, ciu, cia.
Teraz co, idziemy, bo jest chyba zielone. O, kokola, kocina, ja, jakoś tak ona śpiewa. Dobra, idziemy, bo nie patrzy się.
Ja biegnę! Ja to szybko przejdę! smileslow, będę pierwszy!
Uważaj, uważaj, matruner, nie biegnij tak szybko, odwraca się.
O, o, śpiewa! O, o.
Ostrożnie, ostrożnie.
Dobra, nie ruszam się. O, o, ja jestem graczem.
Tak, teraz ona się patrzy. Wow.
Oho, ho, ho, ho.
<laughs> Gapi się na nas. Nie możemy ani drgnąć, bo inaczej nas...
Zobacz.
Ja z tą brodą jak normalnie, jak jakiś święty Mikołaj.
Dobra, ja biegnę szybko, patrzcie, jestem z przodu, szybko, przejdę to szybko tą grę, już jestem przy końcu, o, o, śpiewała, o, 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 nie ruszam się lepiej, już jestem praktycznie przy końcu, smileslow.
Ej, uważaj, Matruneru, nie, ostrożnie, bo cię zaraz ostrzeli. Nie, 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 nie. Jo, jak blisko. Ło, przed linią. Odwraca się, odwraca się. Uważaj, uważaj, patrzę na ciebie, na ciebie.
Dobra.
I na mnie, na mnie się gapi.
No teraz na ciebie patrzę, no, i na mnie.
Tak, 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 czekaj. O, na ciebie się spojrzała.
O, o, dobra, a, przyszedłem, jest, udało się.
Chodź. Odwróciła się, szybko, szybko. Przeszłeś, przeszłeś, a ja, a ja jeszcze, czekaj, a ja, a co ze mną?
Czekaj, czekaj. O nie, odwraca się, o nie!
Nie wiem, Smileslow.
Ja jeszcze zostawiłem.
O, dobrze, niech się patrzy na ciebie.
Matruner, Matruner, wejdź do niej, dawaj, dawaj, wejdź do niej!
Dobra, szybko, patrz, tutaj mam rączkę.
Wejdź do niej, włam się, do głowy jej wejdź.
Szybko, szybko, szybko. Raz, dwa, trzy.
Patrzy się na mnie, gapi.
O, okej.
Szybko wchodź do niej, wchodź do niej, dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra, dobra, o, jestem!
Przejdę, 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 przejdę.
O, Smileslow.
Jesteś? Go.
Dobra, ja wchodzę, stary, no już jestem do, dosyć wysoko. O, ty, ja muszę na jej głowę wskoczę.
Ja idę, idę. O nie, odwróciła się! Jeszcze przed samą metą, jeju! Jestem bardzo blisko.
<laughs> Czaisz to?
Dawaj, dawaj, na jej łepetynę, na jej łepetynę, ona się patrzy na mnie.
Dawaj, dawaj, trzy. Widzisz mnie?
Dawaj, dawaj, dawaj. Skakujesz? Nie widzę ciebie, bo ona się na mnie gapi.
Widzisz mnie, Smileslow? Zobacz, patrz.
Czekaj, czekaj.
Patrz, tutaj jestem.
To jest moment, skacz, skacz na nią!
Widzisz? <laughs> Teraz!
Skacz na nią, widzę, czekaj, czekaj, widzę cię, widzę cię, skocz na nią, skocz!
O, uwaga, trzy, dwa, jeden. Wow!
Dawaj!
Wow! Y, dobra, słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, ale jestem gdzieś. <gasps> Jestem w lalce ze Squid Game. Czaicie to? Okej. Dobra, drodzy widzowie, szybko subskrybujcie ten kanał, oczywiście z dzwoneczkiem. Jeśli chcecie zobaczyć, co jest w środku, szybko musicie zostawić pod tym filmem pięć tysięcy łapek w górę. Nagrywam kolejny film, zobaczymy, co się wydarzy. Szybko subskrybujcie ten kanał oraz mój drugi kanał matruner kropka p l Games. Wbijajcie również na mojej, macie wszystkie linki w opisie, na Instagrama, macie sklep z koszulkami Matrunera. Macie wszystkie linki w opisie. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, trzymajcie się gorąco. Pa, pa!